Kod na darmowy ukryty skin Iron Mana to wcale nie fake i będziecie mogli go zdobyć i w tym materiale powiem Ci dokładnie, jak możesz to zrobić, żeby tej okazji po prostu nie przespać, bo jest naprawdę mega fajna okazja, no i każdemu polecam wziąć udział. Jednak na początku pamiętaj o tym, żeby walnąć koniecznie subika, łapeczkę w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, będę wam mega, ale to mega wdzięczny, jak mi po prostu pomożecie i wbijajcie do socjale Instagram, Discord, Twitter, TikTok, wszystko w opisie i sekunda naszego partnera. Opera GX to przeglądarka stworzona z dedykacją dla graczy, czyli dla Was. Zawiera na masę funkcji, które ułatwią Ci pracę przy komputerze oraz jest przeznaczona dla graczy Fortnite. Fajnie było słuchać koncertu Travisa Scotta w Fortnite, jednak super byłoby słuchać również innych artystów podczas przeglądania. Dzięki dodatkowi GX Player możesz słuchać swoich ulubionych serwisów streamingowych, takich jak Spotify, Apple Music czy YouTube Music cały czas. Gdzie lecimy, chłopaki? Oczywiście na GX Corner znajdziesz tam najlepszy loot, czyli okazję na zgarnięcie darmowych gier oraz najlepsze promocje na gry. Również nie przegapisz żadnych nowości i będziesz na bieżąco ze wszystkim. Własny skin w Operze GX jak najbardziej jest to możliwe, żadna inna przeglądarka nie pozwala Ci aż tak skustomizować swojej przeglądarki. Możesz dostosować tapetę, kolory, motywy lub nawet ustawić własne ulubione zdjęcia. Możesz zaszaleć tak bardzo, jak tylko masz na to ochotę, a dzięki temu korzystanie z Opery GX będzie jeszcze dla Ciebie bardziej przyjemne. Dzięki Operze GX nie przegapisz już żadnych ulubionych streamów. Opera GX jest zintegrowana z serwisami społecznościowymi takimi jak Twitch, Discord, Facebook Messenger, Telegram czy nawet WhatsApp. Opera GX pozwala Ci śledzić wszystkie powiadomienia z aplikacji, jak i również będziesz wiedział, kiedy Twój ulubiony streamer odpali live'a. Koniecznie pobierz Operę GX z linku w opisie i sprawdź, jak dobrze się korzysta z tej przeglądarki. A więc zaczynając, zaczniemy sobie jednak od aktualizacji, bo tutaj pojawiło się mega, ale to mega dużo tematu, granie o co chodzi. Jak wiecie, nowy sezon już niedługo w Fortnite, za około 20 ileś dni będziemy mieli nowy sezon, więc tak naprawdę całkiem niedługo. I tutaj pojawia się właśnie nowa teoria, która informuje nas o powrocie starego OG Fortnite'a. Jak to możliwe? Ostatnio mówiłem wam o teorii z Marvelem, a teraz właśnie pojawiła się inna teoria, i która nawiązuje do tego, że Fortnite przywróci starego Fortnite'a z rozdziału pierwszego i drugiego. Dlaczego tak sądzimy? Bo generalnie mamy kilka powodów. Pierwsza sprawa, no to oczywiście cały motyw i zagraniczny YouTube, jak i zagraniczne media o tym już trąbią, że właśnie Fortnite, przywracając te wszystkie stare itemy, które potwierdził nam Hypixel, bo jeśli ktoś nie wie, to Fortnite ma w zamiarze przywrócić na przykład Spaza, ma zamiar przywrócić właśnie MK, Skara czy inne takie przedmioty jak Heavy Boardy, czyli deski, jak na przykład śmierci bomby, trapy i masę innych przedmiotów, w tym mityki. Po prostu chce powrócić do starego Fortnite'a. Jest to o tyle sensowne, że faktycznie kiedyś już taki motyw mieliśmy i był to sezon 10 rozdziału pierwszego, gdzie właśnie mieliśmy taki powrót tak naprawdę przeszłości w Fortnite i było to podsumowanie całego rozdziału pierwszego. Wtedy na przykład skinami w karnety nie mieliśmy nic nowego, tylko były to wszystko skiny, które już mieliśmy, takie jak Black Knight, Disco Specjalistka, tylko w przerobionej wersji. I tutaj Fortnite jakiś czas temu rozesłał ankiety, dokładnie około 2-3 dni temu, w których kazał graczom ocenić skiny. Fortnite coś takiego robi. Ja też taką ankietę jakiś czas temu otrzymałem. Generalnie te ankiety pozwalają wam sprawdzić wszystkie skiny praktycznie, jakie wchodzą do Fortnite'a przez najbliższe kilka miesięcy i faktycznie w tych właśnie oto skinach jest mega, ale to mega dużo skinów, które już w Fortnite kiedyś były i są to restyle. No i właśnie pojawia się teoria, że Fortnite po prostu być może zrobi karnet, który będzie poniekąd związany z Marvelem, ale również być może będzie po prostu związany z te starymi skinami, bo jak sobie przejrzycie te skiny, będziecie teraz wiedzieć gdzieś tutaj na ekranie, to po prostu faktycznie można zauważyć, że niektóre skiny już w Fortnite były i są to na przykład Bambik z rozdziału pierwszego, który był takim mega kluczowym postacią, mega kluczowym Bambikiem, no bo był to Bambik Tfue, którego chyba każdy znał i była to najbardziej ikoniczna postać w Fortnite. Oczywiście mamy tu również Julkę w przerobionej wersji i kilka jeszcze innych starych skinów i to jest kolejna taka podpowiedź, że być może właśnie Fortnite będzie w tym motywie, no i właśnie przywróci nam różne mityki i też tutaj niektórzy leakerzy sugerują, no że te rzeczy generalnie są już potwierdzone praktycznie, że one będą wracać, no i że cały sezon ma być właśnie w takim motywie powrotu, aczkolwiek jak najbardziej nie wyklucza nam się to z Marvelem, bo również w nowym sezonie możemy otrzymać Marvela, który będzie na przykład łączył się z całą tą fabułą powrotu i na przykład ci superbohaterowie będą jakiś czynny udział brali. A skąd wiadomo, że czynny udział będą brali? No bo generalnie mityk, jak wiecie, Ironmana ma powrócić do Fortnite, jak i również jest mega dużo rzeczy z Marvelem, które obecnie trwają i również sam Fortnite tak naprawdę nie ukrywa tego, no że Marvel będzie odgrywał dalej jakąś tam fabułę w Fortnite, bo jeśli ktoś czyta komiksy Marvela, to właśnie tam troszeczkę takich ciekawostek jest i właśnie faktycznie gracze już znaleźli, że w nowym komiksie znajduje się właśnie Iron Man, który ma odegrać również motyw w Fortnite, także jest na pewno ciekawe, no i czekamy na rozwój wydarzeń. Kolejna sprawa, no to oczywiście nowa mapa, a właściwie może stara mapa, która pojawi się w Fortnite. Tutaj jako ciekawostkę mogę wam podać, że jak wiecie, ja jakiś czas temu mówiłem, że bardzo możliwe, że w nowym sezonie będziemy mieli stare lokacje. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza sprawa, no to oczywiście motyw z drzewami. Jak wiecie, drzewa przywracają i respią lokacje, które były kiedyś w Fortnite. Nie są to teraz żadne nowe lokacje, tylko są to nawiązania do rozdziału pierwszego, drugiego, no i granie do tych mega starych sezonów. Jest to takie kolejne potwierdzenie, że Fortnite faktycznie w tym kierunku jakoś chce podziałać. I ja już to kiedyś w sumie wam mówiłem, że w tym sezonie będzie się tak działo i widziałem to stąd, że faktycznie Fortnite na trailerze nowego sezonu, czyli tego, który wchodził, po prostu umieścił Durburgerka jako lokację, która ma się pojawić i było to nawiązanie, no że będą pojawiać się po prostu nowe lokacje, które będą bazowane na starych. I co ciekawe, być może lokacje z nami zostaną. Taka ciekawa teoria, że być może na przykład z drzewami się coś stanie w nowym sezonie, a stare lokacje zostaną i na każdej lokacji zostałaby inna lokacja, którą obecnie jest rozpiana przez drzewo, czyli jedna z czterech, no i po prostu by nam to zostało. Również pamiętajmy o tym, że Fortnite często lubi właśnie robić takie motywy starego sezonu, czyli po prostu jakieś aspekty przywraca i najczęściej faktycznie były to małe aspekty, aczkolwiek myślę, że faktycznie jeśli Fortnite dowaliłby taki mocny sezon, który byłby takim totalnym powrotem z paza, takiej M-ki, Skara i innych przedmiotów, które faktycznie są w plikach gry, no mógłby być ciekawy i na pewno był taki motyw sentymentalny w Fortnite i myślę, że wielu graczy po prostu by wbiła sprawdzić dokładnie, o co chodzi, a ten sezon musi być mocny, żeby Fortnite'a podnieść, bo niestety obecnie mega upada. I teraz prośba do was, żebyście dali w komentarzach mi znać, czy chcielibyście jednak motyw totalnie Marvelowy, sami superbohaterowie, jakieś mega nowoczesne mapy, czy może byście jednak woleli właśnie motyw, który jest powrotem do przeszłości, stary gameplay, starsza jakaś mapa, być może stare lokacje, no i generalnie stare mechaniki w Fortnite. Ja osobiście chyba wybrałbym tą właśnie drugą opcję, oczywiście być może jakoś połączoną z Marvelem, bo Marvel jednak jestem na 100% praktycznie pewny, że jakąś rolę oczywiście będzie dalej odgrywał, ale również powiedzmy sobie może o tych skinach, które możecie zdobyć, czyli o kodzie na darmowego Ironmana i jak go odebrać. Nie, nie jest to fake, bo jak wiecie, cały czas promocja z Marvelem trwa i generalnie dla przypomnienia powiedzmy, co z Marvela możecie teraz odebrać. Pierwsza sprawa to oczywiście kody z komiksów i dla przypomnienia były następujące komiksy. Komiks pierwszy, który możecie kupić za około 10 zł w internecie, znalazłem go na przykład w Empiku, w ciągu jakichś 30 sekund i ten komiks zawiera kod na, uwaga, uwaga, Spidermana, także jeśli ktoś nie ma, no to po prostu może sobie kupić Spidermana cały czas przez komiks i jest to dużo opłacalniejsze niż zakup skina w Fortnite, bo nie oszukujmy się, ale skin w Fortnite kosztuje kilkadziesiąt złotych, a tutaj około 10 plus macie komiks, więc macie go za darmo. Kolejna sprawa, czyli malowanie do broni 13 lipca był drugi komiks i jest to związane z Iron Manem, co potwierdza nam powrót właśnie Ironmana. 17 sierpnia był komiks z pazurami Wolverina i to też jest o tyle ciekawe, że Wolverine był w ekipie, więc poniekąd znów nam się to łączy. No i kolejne dwa komiksy będą 31 sierpnia i będzie tam akurat spray graffiti, więc jest to dosyć słabe. I kolejny komiks będzie 28 września i będzie to już ostatni, piąty komiks, także już więcej nic na razie nie będzie. No i ten komiks będzie zawierał ekran przetrwania i zanim powiesz, Kamstar, no ale te komiksy są bez sensu ostatnie, no bo są słabe, to właśnie poczekaj bez ukryty kod na właśnie Ironmana, tylko jak go odebrać, po prostu musisz zebrać wszystkie 5 komiksów, a właściwie wszystkie 5 kodów i jeśli będziesz je miał, to od Fortnite dostaniesz darmowego skina Ironmana. Jest to tyle fajne, że raz o tej promocji mega mało osób wie, dwa, że jest taka tak naprawdę promocja, gratisik, taki coś darmowego, bo nie ma nigdzie tego zawarte, że właśnie kupisz jakiś konkretny komiks i po prostu to otrzymasz, więc musisz zebrać wszystkie 5 i dostajesz w ramach bonusu i coś takiego. Było robione również z DC i zanim na zhejtujesz ten pomysł, to oczywiście polecam wam się zastanowić, bo po prostu przekmin sobie to, kupujesz dwa skiny tak naprawdę, a dostajesz je właściwie za darmo. W Fortnite zapłaciłbyś za nie około jakieś pewnie 80 do 100 zł, a tu dostajesz 5 różnych przedmiotów plus ten właśnie skinek, tak naprawdę za wydanie 50 zł i masz wszystko w komiksach, także ja osobiście mega ten sposób polecam, no bo jednak jest to mega opłacalne i dużo widzów z tego korzysta i dlatego nagrałem właśnie ten materiał, jaki również chcę wam oczywiście polecić poczekanie sobie i szukanie fajnych promocji. Wiem, że z DC widzowie robili tak, że czekali po prostu na promocję, no bo często strony po prostu robią eventy, że na przykład sprzedają 5 komiksów za jakieś ultra niskie pieniądze. Widzowie pisali mi, że 5 komiksów DC nawet kupowali ostatnio po 20 zł, co jest mega, mega tanio, gdzie tam właśnie też były skiny, także ogarnijcie to i naprawdę wam polecam. A ja wam mega dziękuję za uwagę, pamiętajcie sobie łapeczkę w górę, kodzik SayKamstar i oczywiście wbijajcie na wszystkie socjale, no i naszego partnera, trzymajcie się, zapraszam na streamy, yo!